Witam Was serdecznie. Słuchajcie, Dyskowce, część trzecia. Praktycznie będzie ostatnia z dyskowcami z tej części. Później pokażę moją parkę z następnymi maluchami, jak sobie chowają maluszki. A teraz na wstępnie zapraszam Was na krótkie intro kolegi z kanału Aquascaping. Także tu za pozwoleniem udostępniam, za prośbą. A po tym intro dalszy część materiału. Zapraszam.
Przenieść piękno natury do akwarium. A ja Wam pokażę, jak to zrobić. Ja mam na imię Sławek, a Wy jesteście na kanale Aquascaping T V. Witam w przepięknym świecie akwarystyki naturalnej. Mam nadzieję, że zostaniesz na tym kanale dłużej. Na tym kanale głównie opowiadam historię mojej akwarystyki. Zobaczysz tu głównie aranżację moich zbiorników. Ze startu na start nowych aranżacji zobaczysz, jak zmienia się moje postrzeganie na akwarystykę naturalną. Będziesz mógł to sam śledzić, jak powstaje nowy projekt krok po kroku. Ale nie tylko moja akwarystyka będzie obecna na tym kanale. Pokażę też akwaria pasjonatów tego pięknego hobby z Polski i z całego świata. Będzie kontynuacja lubianych przez Was serii na moim kanale Atlas roślin akwariowych, Atlas ryb akwariowych, czyli wszystko o rybach i roślinach akwariowych tylko na moim kanale. Wywiady z ekspertami i ciekawymi ludźmi z branży akwarystycznej. Ciekawe sklepy akwarystyczne, relacje z największych targów akwarystycznych na świecie, różnego rodzaju imprezy i konkursy. To wszystko na tym kanale.
Testy sprzętu akwarystycznego. Zanim coś sobie kupisz, możesz tu zobaczyć, jak to działa, czy warto to kupić i do czego to służy. Mam nadzieję, że Cię zaciekawiłem i zostaniesz na dłużej na tym kanale. Musisz to zobaczyć. Aquascaping T V.
Słuchajcie, tutaj w dużym, niewielkie zmiany, nie, praktycznie nie ma żadnych. Nic ciekawego się nie dzieje. No, towarzystwo zostało jeść, ale nie do, już na, na, na teraz wystarczy, przed południem. Śniadanie było, później będzie obiadek. Tutaj, tutaj, tutaj mamy guramina, słuchajcie. Guraminka mamy, tak. Mamy guramina. Przygarnąłem od kolegi. Kolega sobie kupił dwie sztuki. No niestety ten się okazał takim agresorem, że tłukł nieziemsko, naprawdę drugiego i no i wziąłem, no niestety. Albo stety. Chociaż jeden plus taki, że żonie się podobają i o dziwo. Także kilka guraminów jeszcze mi dojdzie. Jak spotkam jakieś fajne, to kilka sztuk tu jeszcze przyjdzie. A tak to cóż do paletek. No paletki są. Są, były i będą. Ten lotosik mi się podoba. Nie wiem, co mu tak spasowało tam. Ale naprawdę pasuje mu to miejsce. Praktycznie sam sobie znalazł. Jak to mówi się, sam wybrał. I sobie ładnie rośnie. Bocje, zobaczcie, że bocje praktycznie się rozmiarem wyrównały. Miałem duże, dokupiłem małe. Jest teraz już niewielka różnica. Praktycznie znikoma. Piękne sztuki. Że chyba siedem, siedem chyba sztuk tutaj mam.
Trzy, cztery, sześć. Gdzieś jedna może zawieruszyła. Chyba siedem ich jest. No i cóż, zaraz przejdziemy do, do maluszków z rodzicami. Jak się chowają, powiem kilka słów. Także jeszcze do wszystkich, jeżeli ktoś naprawdę ma czas, bo tu czasu trzeba na dyskowce, warto próbować zaczerpnąć trochę informacji. I taka rada na początek, naprawdę, naprawdę kupić więcej, nie? Czy to mamy dwieście pięćdziesiąt, czy trzysta, czy trzysta pięćdziesiąt, czy pięćset. Kupić sobie naprawdę fajne statko, osiem, dziesięć, dwanaście sztuk małych, bo kupujemy małe. <clears throat> Z tego, jak dorosną, wybrać, zostawić sobie takie, jakie się chce sztuki. Może się w parki dobiorą. A resztę sprzedajemy. Zostawiamy sobie kilka ładnych sztuk. Pamiętajmy, że to jest ryba, która żyje w grupie. Chociaż po dobraniu się w parki ustawia sobie terytoria i tak dalej, przeganiają się, no, czasem są jakieś tam walki, ale ogólnie jest to ryba stadna. Zobaczcie, tak samo jak bocje na przykład, czy byszczyki, kirysy. Nie musimy mieć jednego gatunku kirysów, możemy mieć kilka gatunków i tak się będą trzymały razem. Tutaj kiryśnik nie może dojechać do kolegi, ale może w końcu. No labeo niestety, no labeo nie jest, nie jest rybą stadną, także tu nie polecam. Jak widzicie, no niestety, ale uwielbiają zacienione miejsce. Już lampy, nie, jedna się rozświetliła, praktycznie świeci na, na prawie na maksimum. Druga jeszcze, ale uwielbiają tu korzenie. Tu jest totalny cień, tu aparacik ładnie to rozświetla, dodaje jasności.
Jakbym mógł to mniej więcej wam, nie wiem, czy tak wyjdzie, ale jest coś koło tego. Tak na moje oko jest tak. Tu jest po prostu ciemno. Nawet jak się rozświetlą na maksa te lampy, to jest ciemno. No mniej więcej tak jest w akwarium, czyli na automacie jak nagrywam jest totalnie rozświetlony do świetla. Guramin jest piękny. Teoretycznie do dwuplamy, ale gdzieś coś chyba tak Michał mówił, coś z marmurkowego też ma. Nie wiem, no nie jestem w tych rybach akurat mocny, tak jak kolega z kanału Zaferano, który polecam tak samo. Naprawdę fajne, fajna seria ostatnich filmików na temat ryb labiryntowych. Super materiał, dużo się dowiedziałem, bo naprawdę mnie te ryby no nie bardzo jakoś pasują, ale naprawdę super materiał i dużo, dużo się dowiedziałem. I o, o, o naprawdę wielu gatunkach nie wiedziałem. Niestety, no moje są, moje to są właśnie dyskowce, skalary. No reszta to jak reszta, nie? Jeszcze labeo jest moim ulubieńcem. Bocy tak samo. Labeo, labeo się położył. Dobra, słuchajcie, pokażę wam maluchy z rodzicami. Maluszki z rodzicami. Przejdziemy sobie do maluszków. Tylko musimy trochę zjechać z wysokości. Zjedziemy, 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 zjedziemy. O, może być. Dobrze, tu niech rozjaśni. Niestety są odbicia, chociaż jest roleta zasunięta, ale i tak są odbicia, sorry. Słuchajcie, też wskazówka dla niektórych, jeżeli trzymają palety z rodzicami. Ja już tam kiedyś nieraz wspominałem, tak, że u mnie zawsze w każdych akwariach jest światło nocne. Jeżeli nie nad każdym akwarium, to jest jedno ogólne, tak w altance. Z jego jedno ogólne światło nocne na całą altankę się świeci, dwadzieścia cztery na dobę praktycznie, niebieskie.
Przy maluchach, jeżeli zostawiamy z rodzicami, musi być światło nocne, czyli stłumione totalnie poświata, ale musi być. Jest to po prostu wskazane, dlatego że rodzice opiekują się, jak wiemy, młodymi. Po zgaszeniu totalnie światła, w totalnej ciemności, tak jak ktoś mówi, że a, bo żyją w ciemności. Czy żyją w ciemności? Nie wiem. Ja bym nie powiedział, że żyją w ciemności. Tak, żyją w ciemnych wodach. Zgadza się. Ale do tarła wybierają sobie miejsca i pory, żeby cały czas mieć pieczę nad maluszkami. Nie możemy totalnie im zrobić ciemności, później świecimy, rozświetlamy. Można się nie dochować i mogą być porażki. Jest taka wskazówka. Czekajcie, przybliżymy troszeczkę. Dwa razy. Może tak. Będzie lepiej. To oczywiście też będę przenosił. Akwarium już mam zrobione, przyszykowane dla nich w altance. Jest przyszykowane. Mogę za bardzo bliżej podjechać, może mi się uda. Może mi się uda bliżej zrobić. Kurczę, no sorki za te odbicia, ale, ale nie da rady. Nie da rady i zobaczcie jak... Jeżeli tu im sprzątam, one nic nie robią. One nic mi nie robią totalnie. Totalnie nic. Mogę sprzątać, grzebać. Przypływają tylko z miejsca na miejsce, pilnują, zasłaniają maluchy. Oczywiście te maluchy już są dokarmiane od tygodnia już chyba. Już nie pamiętam. Dokarmiam artemią. Ile to ich jest? No nie wiem, coś chyba też koło trzydziestu, może ponad trzydzieści zostało. No było sporo, się wykruszyło towarzystwo. Niestety zostaną najmocniejsze. Widzę, że ta partia jest chyba nawet lepsza niż ostatnio, chociaż, chociaż są też maluszki, większe. Nie wiem, było drugie tarło. Nie wiem, czy z tych malutkich, z tych najmniejszych to nie, <laughs> nie zostały z drugiego tarła, ale to nie jestem pewny. Nie będę tutaj domniewał, czy tak było, czy tak nie.
Ale tam też mam kilka osobników. No tam około dziesięciu jest takich większych. Jeden jest, jest, jest naprawdę duży. Kurczę, no nie mogę, nie, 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 nie uniknę tych odbić. A teraz zobaczcie, jak tylko no jadę. Ale tu już, już mnie odganiają. <laughs> Jedne i drugie. Na raz. Słuchajcie, potrafi, no właśnie mówi, odejdź, zostaw. Dobrze. Nie bój się. Postawa. No powiem wam, że jak karmię je, jest ok, ale zjedzą. Ja daję z ręki, nie rzucam żarcia, daję z ręki. Zjedzą tyle, co mają zjeść i mówią dość. I mówią dość, po prostu zjadłam, dziękuję, idź, zostaw nas w spokoju. Powiem wam, że parka naprawdę się dobrała mega. Chociaż to ich jest już chyba czwarte tarło. Znaczy te są maluchy chyba z czwartego, a, a jeszcze były, nie miały piąty, ale zostawiłem, mówię, zobaczę, co się stanie. Niestety tamte maluchy się wykruszyły i o dziwo się zajęły wychowaniem tych. Myślałem, że może te stracę, mówię, trudno, ryzyk fizyk. Nie odbierałem im, zostawiłem. Na razie zostawiam. Jeszcze muszę pomyśleć, jak z przeniesieniem ich, ale chyba maluszki im zabiorę. Sorry. Wiem, że ostatnio ich to bolało, bo co podchodziłem, to jak wtedy maluchy zabrałem, to miałem takie wrażenie, że podchodziłem jakby prosiły o oddanie. Więc tu ich chcę, chciałbym je trzymać tutaj, ale Muszę ten zbiornik przenieść do altanki. Muszę tam, yy, tam jeszcze jest, mówię, jeden jeszcze gotowy, ten muszę przenieść. I w tym jak przyniosę, to w tym już ich zostawiam do, do maksymalnej wielkości, żeby z maluchami, żeby sobie maluszki wychowały. Te maluchy, no, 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 no wezmę im, nie? Po prostu bezczelnie im zabiorę. Ale tak się mają. Naprawdę jest na co popatrzeć. Można sobie poobserwować. Ja na przykład w altance spędzam teraz sporo czasu, sporo. Siedzę prawie cały czas w domu. Czekam na zabieg, operację w klinice, także nawet gdybym chciał, to nie mogę podjąć żadnej pracy. Więc zajmuję się typowo ryb-, rybeczkami, a w głównej mierze dyskowcem. Dobra, także na ten czas bym kończył. Nie wiem, kiedy wrzucę następny film, kochani. Nie mam pojęcia. Eee, raczej będzie aktualizacja chyba z altanki, jak to wszystko poogarniam. Eee, poprzenoszę. Będzie dodatkowa filtracja jeszcze z filtr R O. Bodajże tam będzie siedem czy osiem chyba. Ośmiosegmentowy. No takie cuda niewidy będą, ale to mówię, to z altanki na drugim kanale naszym, na dwóch grześkach akwariowych, na który serdecznie zapraszam. Linki będą w opisie. Także zapraszam na kanał kolegi serdecznego z Kanady, Adriana. No, zrobił zarąbisty zbiorniczek, piękny, naprawdę super. Link też będzie w opisie. Yy, bodajże jest to Adi Molo Fish, Molo Fish Hunter, chyba dwadzieścia siedem, coś takiego. <clears throat> Na który też zapraszam. Warto. Dobre materiały na temat skalarów. Kolega się zajmuje skalarkami. Rionany teraz czeka na jeszcze lepsze. No nie wiem, czy lepsze, no ale jak to się mówi, rasowe.
Także będzie się u kolegi działo, no ale niestety, no albo się bawimy rybkami, albo się bawimy w YouTube'a. Tak, już zaraz odchodzę, daję wam, daję wam spokój. Tutaj samica naprawdę, o, samiczka, samiczka, no broni, broni, opiekuje. Samiec, samiec jest bardziej, ten z tyłu, to jest samczyk. On jest bardziej wyciszony, natomiast samica, no samica nie, nie, nie. I co zauważyłem? Myślałem, że wcześniej będę ich odławiał, ale słuchajcie, do tej pory nie zauważyłem żadnej agresji. Zobaczcie, jak się te maluchy niektóre wbijają w nich. <clears throat> Przepraszam. Nie zauważyłem żadnej agresji względem małych, czy to samicy, czy, czy samca. Nie ma żadnej agresji. Spędzam też przy nich trochę czasu. Nie ma. Do kiedy tak będzie? Nie wiem. No muszę, nie wiem, muszę się zastanowić jeszcze, czy ich zabrać, czy, czy przenieść razem. To się okaże. Jeszcze, jeszcze muszę z kolegą porozmawiać. Nie wiem, czy widzicie, jak się wbijają, jak je skubią. Oczywiście tak one się pięknie ustawiają, że po części starają się uchronić, zasłonić te maluchy. Hm. No, teraz sam jest podpłynął. Dobra, ja będę kończył. Jeszcze szybki rzut na, na duże. Słuchajcie, ja kończę. Montuję filmek. Miłego oglądania. Pozdrawiam serdecznie. A jeszcze do hydroponiki do, dojdą kwiaty, ale to pokażę przy najbliższej okazji. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam. Heja.